Jedziesz! Garnuś Rider! Ej, cio. Ja muszę iść delikatnie. Ej, bo go nie widzę. Co? Nie. I nie ma. Pauza. Gleba, gleba, gleba. Gleba! O kurde, dobra, fajnie.
Psie, jeb się, ty co knujesz nam przeciwko? Beznamiętna dziwko, wypierdalaj ino szybko. Do mnie się nie zbliżaj, chcesz kopać dół pode mną? Ja sam cię w nim zakopię, dziwko, bądź tego pewno. To jedno, jedno. Się przysadzisz, jest pierdol. Chłopaki w gotowości, me wariaty są ze mną. To tempo zbyt szybkie, już nie jeden się wykończył. To po drugie, jak list gończy, nie da ci szybkiego spocznij. W przekazie prości, wolnym być, żyć po swojemu. W świecie pozbawionym reguł, zadbać o każdy szczegół, by nie stracić czujności. Ktoś tu towar chciał ochcić, myśli mam znajomości, więc se przytnie, kalkuluję. Dookoła same szuje, śmiecie, dziwki, chuje. Zmień swego dealera, kiedy ten cię oszukuje. Ten świat dawno zszedł na psy, wszystko to jest bez sensu. Jak brać kokę z dziewczyną i nie uprawiać z nią seksu. Co dzień narażony jestem na złośliwe plotki przez te głupie idiotki, że toksyczny, że słodki. Z życiem się przeprosić, pożegnać cały syf. Odbić od tych, dla których nic nie znaczysz, nie zatęsknisz za nimi. Spróbuj, a zobaczysz.